Dzień dobry, cześć i cześć, z tej strony Marzyciel. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pogramy trochę mniej, a po prostu otworzymy trochę więcej skrzynek. Więc zagrajmy sobie na początek jedną gierkę Maxem w starciu solo. Mamy Maxa już na 8. poziomie mocy, więc ten Max będzie naprawdę potężny. No ale zobaczmy, jak to będzie w praktyce. Troszkę tylko podciszmy, bo jest za głośno. No i sprawdźmy, ile on tych obrażeń tutaj zadaje. On ma w ogóle 4 naboje, że tak powiem, więc jest naprawdę super. No i jak sami widzicie, naprawdę ten damage jest bardzo duży. Tutaj Penny nie miała żadnych szans z nami. Pozwolimy sobie te skrzynie oczywiście tutaj rozwalić. Jeszcze weźmiemy tutaj chyba te dwie skrzynie i będziemy szukać przeciwników. A w sumie już możemy szukać przeciwników. On ma leczenie, ale tutaj użyjemy sobie naszego ultimate'a i nie powinien mieć najmniejszych szans z nami. Zobaczcie, jaki ten Max jest potężny. Trzeba też wziąć pod uwagę, że przeciwnicy na pewno mają niższe rangi tych swoich bohaterów, więc troszeczkę jest oczywiście różnicy, ale i tak jest bardzo potężny, bardzo szybki, bardzo fajnie się nim gra. O, i tutaj jest Bull. Bull nie powinien nam sprawić żadnych problemów. Tutaj jeszcze jest, kto to jest? Jackie chyba był. No i Bull. On jest gdzieś tutaj, nie mogę trafić. Jeszcze jedno i po bólu, <laughs> że tak powiem, wygrywamy pewnie to wydarzenie. Jesteśmy numerem 1. No i pięknie kolejne żetony, kolejne pucharki wpadają na nasze konto. No i myślę, że możemy zacząć otwierać nasze nagrody. Najpierw alejka pucharów, skrzynka zadymiarza, w skrzynce zadymiarza w środku monety, punkty mocy dla Jackie oraz punkty mocy dla Colta. W porządku, 150 punktów mocy. Chyba te 150 punktów mocy damy naszemu Maxowi. On już będzie miał prawie full, więc za niedługo 9. level. 50 monet oczywiście odbieramy. No i przechodzimy do kolejnych nagród. Mamy do odebrania aż 7 dużych skrzyń, więc nie zastanawiamy się, zaczynamy. Pierwsza skrzynia, w skrzyni 49 monet, punkty mocy dla Jackiego, dla Shelly oraz dla Penny. No w miarę w porządku. Lecimy z drugą skrzynią. W drugiej skrzyni mamy oczywiście monety, punkty mocy dla Poco, dla Jessie oraz dla Shelly. Mam nadzieję, że się chociaż trafi jeden zadymiarz. Będzie o to ciężko, ale kto wie. Otwieramy dalej. Trzecia skrzynia, monety 47. O, B, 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 A czy jak się to mówi, pierwsze punkty mocy, punkty mocy dla Colta oraz dla Maxa, czyli Max za niedługo będzie miał już 9. level, już niedługo. No i czwarta skrzynia dzisiaj, 55 monet, aż Poco, Shelly oraz B. O, super, ona też już ma drugi level, więc jest naprawdę w porządku. Kolejna skrzynia w skrzyni monety, 144 aż monet. Bardzo się zdziwiłem, bo z tej skrzyni chyba się otrzymuje dużo mniej monet, więc jest bardzo fajnie. Punkty mocy dla Shelly oraz dla Dynamikę. Super, kolejna skrzynia, lecimy w skrzyni monety, Jackie, punkty mocy, Brock oraz Big. O, kolejny level, a chyba, że nie. No i dobra, ostatnia skrzynia, 102 monety, 102 monety, Jessie, punkty mocy, Barley oraz B. O, no to teraz jest naprawdę kozacko. Możemy przejść do naszych zadymiarzy. Kwestia, czy chcemy kogoś ulepszać, ponieważ zbieramy, że tak powiem, zbieramy na... Będzie nam oczywiście potrzebne monety na dziewiąty poziom maksa, to kosztuje aż 1250, więc na razie nic nie ulepszajmy. Zobaczmy tylko, jak to wygląda. Wygląda całkiem w porządku. Oczywiście mamy dużo tych ulepszeń możliwych, ale zaoszczędzimy te pieniądze, te monety, ponieważ przydadzą nam się później. No to dobra, na zakończenie jeszcze jedna gierka. Wybieramy B, starcie solo i myślę, że możemy zacząć. Nie ma co czekać, zaczynamy.
Let's go explore.
I zaczynamy. No i zaczęliśmy u góry. B ma tylko jedną amunicję. Ja myślę, że tutaj mogę najpierw tych przeciwników szukać. Tak, pierwszy przeciwnik już wyeliminowany. Mamy dostępnego ultimate'a. Mamy drugiego Power Cube'a. A jeszcze weźmiemy sobie, myślę, tego jednego i będziemy szukać kolejnych przeciwników. Gdzie oni tu będą? O, tutaj jest, chciałem powiedzieć Penny, ale jej tu nie ma. Już jest. No i teraz, może być po mnie, czy nie może być po mnie? No mogło być po mnie. Na szczęście udało się. Co z tym autoatakiem? No i niestety popełniłem duży błąd, ale nic się nie dzieje. Dziękuję, że byliście razem ze mną. 4 pucharki wpadają na nasze konto. Dziękuję i do następnego odcinka. Cześć!